Dzień dobry Państwu, E B F Procurement Festival Warszawa. Tym razem zaprosiłem panią Agnieszkę Wachowską, radczyni prawną, partnera kancelarii Traple Konarski Podrecki. E, Chciałbym, żebyś, Agnieszko, podzieliła się z nami podsumowaniem panelu, który miałaś okazję prowadzić o dobrych praktykach w zamówieniach publicznych. Tutaj mieliśmy gości z Czech, ze Słowacji, więc wydaje mi się, że jest sporo do podsumowania odnośnie tego, jak robimy zamówienia publiczne w Polsce, w naszym kraju. Poproszę Cię też o krótkie przedstawienie kancelarii i siebie, jeżeli jeszcze coś pominąłem.
Dobrze, dziękuję bardzo za zaproszenie. Tak jak powiedziałaś, nazywam się Agnieszka Wachowska i, i zajmuję się w kancelarii Traple Konarski Podrecki praktyką prawa I T i zamówień publicznych, obsługując zarówno zamawiających i wykonawców, więc patrząc na taką szerszą perspektywę. I dzisiaj miałam przyjemność właśnie poprowadzić panel dyskusyjny z kolegami, sąsiadami, można powiedzieć, tak, z sąsiednich krajów Czech i Słowacji. Pan Jan Kapec i pan Adam Gromnica, którzy opowiedzieli nam o perspektywie tego, jak, jakie są największe wyzwania, problemy i dobre praktyki, jeżeli chodzi właśnie o zamówienia publiczne w Czechach i Słowacji. I mogę powiedzieć, że wydaje się, że problemy w dużej mierze podobne, takie jak u nas, tak?
Okej. Jakbyśmy mogli podsumować te, nie wiem, trzy najważniejsze problemy.
Mhm.
Ja lubię je nazywać wyzwaniami. Może zostańmy przy wyzwaniach.
Tak, to tutaj jak zaczęliśmy w ogóle tą dyskusję, to pan Adam zwrócił uwagę na to, że ten panel można by podsumować jako pewien taki wind of change, czyli wiatr zmian w sektorze zamówień publicznych. Ale skąd ta, ta zmiana, która następuje, potrzeba zmian, ona wynika w dużej mierze z problemu. I to, o czym rozmawialiśmy, to problem z, y, zamówień publicznych jako sektora postrzeganego jako bardzo taki y, skoncentrowany na procedurach, y, sztywny, można powiedzieć, mało elastyczny.
No to myślę, że w Polsce to jest podobny obraz, tak?
No dokładnie, mówię, że bardzo podobne problemy. I te dobre praktyki są najbardziej potrzebne w tym, żeby przełamywać tą skostniałość zamówień, a do tego jest potrzebna komunikacja. I myślę, że jakby wspólny wniosek jest taki, płynący w dużej mierze z tej dyskusji, że po pierwsze edukacja, czyli profesjonalne kadry po stronie zamawiających, którzy rozumieją procesy zakupowe i są...
Okej. No myślę, że tu jest ta wskazówka, tu jest ten taki punkt zaczepienia. Rozumieją procesy zakupowe, nie chcę jej nazwać komercyjne, bo ja osobiście uważam, że i komercja ma się czego uczyć od sektora publicznego, jak i vice versa.
Mhm.
Natomiast to zrozumienie, że to jest proces trochę szerszy niż tylko przetarg, niż tylko bidowanie, niż tylko dany tryb.
Tak, no właśnie pan Adam opowiadał nam o tym, że w Czechach powstaje taka narodowa strategia zamówień publicznych, która jest nastawiona na zmiany i w identyfikowaniu tego, jak te nowe zamówienia publiczne powinny wyglądać, zwrócono bardzo mocno uwagę na właśnie profesjonalizację, tak? Czyli kształcenie, edukację, podobnie zresztą na Słowacji też identyfikowana jako jeden z głównych problemów. I komunikacja, czyli dobre praktyki w zakresie spotykania się wykonawców i zamawiających zarówno przed y, wszczęciem postępowania.
No to jest bardzo dyskusyjny temat też w polskich zamówieniach publicznych, gdzie ten wykonawca poza przetargiem, jak go traktować, czy można, czy nie można.
No i,
Będziemy mieli panel dzisiaj też dotyczący tego tematu, bo no, wiele kontrowersji wokół tego.
i tutaj panowie mówili o tym, że na Słowacji podobno bardzo dobrze funkcjonują takie y, spotkania nieformalne, nawet nie związane koniecznie z postępowaniami, ale które są w forum takiej wymiany myśli między wykonawcami i zamawiającymi.
Okay.
Ja myślę, że dobrym miejscem może być też ten festiwal, <laughs> w którym jesteśmy.
No takie było też jakby bazowe założenie. My dużo dyskutowaliśmy, ponieważ Agnieszka jest w naszej radzie programowej, więc też miała wpływ na to, co będzie przedmiotem w ogóle dyskusji tutaj. Więc dużo rozmawialiśmy o tym, co właśnie ma się znaleźć w agendzie, zwłaszcza że mieszamy dwa światy, ten publiczny i komercyjny, chyba pierwszy raz, pierwsze takie wydarzenie.
Bardzo ciekawe podejście, tak.
Pierwsze takie wydarzenie, które te dwa światy miesza i muszę powiedzieć, że ja już dzisiaj, nawet <clears throat> rozmawiając z jedną i z drugą stroną, uzyskałem bardzo wiele pochlebnych, pochlebnych opinii, że, że, że to fajnie, że to się przeplata.
No i to się de facto zbiega z wnioskami z tej naszej dyskusji, że my możemy tworzyć różnego rodzaju dobre praktyki, które pójdą do szuflady, ale żeby to tak naprawdę żyło, musi być komunikacja między wykonawcami a zamawiającymi i dobrze, żeby ta komunikacja była także po post factum, bo na to zwrócił uwagę jeden właśnie z panelistów, że bardzo często wykonawcy, którzy przegrywają w postępowaniach, oni do końca nie wiedzą dlaczego, nie wiedzą skąd.
Czyli w ogóle nie ma takiej kultury, może sposobu udzielenia feedbacku, informacji zwrotnej, zabrakło ci tyle, albo tu gdzieś mogłeś podziałać lepiej.
Dokładnie tak, że chcieliby wiedzieć. Tak, albo dlaczego takie kryteria zostały dobrane, żeby oni lepiej rozumieli po prostu te procesy zakupowe.
Prawda.
Więc myślę, że ta komunikacja przed, po, to jedno. Drugie też zmniejszenie, to jakby koledzy mówili o tym i myślę, że w Polsce jest już trochę z tym lepiej, Zwracali uwagę na to, że ten proces jest bardzo sztywny, dlatego że jest bardzo dużo służb kontrolujących i de facto zamawiający nic nie robią, tylko zamiast się skoncentrować na procesie zakupowym, to się przygotowują do kontroli.
No właśnie. No to już i tak mamy postęp, teraz są przynajmniej dokumenty w wersji elektronicznej, choć,
No mam wrażenie, że...
choć tezę jestem w stanie postawić, że część zamawiających dalej drukuje, mając wyzwania z jak wydrukować podpis elektroniczny, <laughs> ale myślę, że to się zmienia i w dobrym kierunku idzie.
Ale mam, mam wrażenie, że jest już trochę lepiej. Faktycznie te zamówienia, które są realizowane ze środków unijnych, i na to też wszyscy tutaj spójnie narzekali, że one mają duży taki, no jeszcze większy formalizm, jeszcze więcej kontrolujących i że to jest takim może stoperem. To znaczy zgadzamy się co do tego, że kontrole są potrzebne, ale no nie powinny one nadmiernie obciążać zamawiających i powodować takiego efektu paraliżu, że zamawiający obierają na właśnie najprostsze metody, najprostsze kryteria tylko po...
Żeby nie trzeba było się tłumaczyć, prawda?
Dokładnie, dokładnie tak. Więc to, to postrzegane jest jako jedna z większych barier i tutaj dobre praktyki zachęcające właśnie do tych kryteriów pozacenowych, do tego, jak je tworzyć, branżowych kryteriów, to jest bardzo potrzebne. To się w Polsce dzieje, powoli, powoli, ale się dzieje.
No ten dialog choćby przez P I T z waszym między innymi udziałem dotyczący rynku I C T, specyfikacji, doboru kryteriów.
Tak jest, tak jest. Tak, no mnie, mnie, faktycznie tutaj miałam okazję uczestniczyć w pracach i trzeba też bardzo mocno powiedzieć, że prezes Urzędu Zamówień Publicznych, który też tutaj obecny był na, na konferencji, jest bardzo otwarty na taki dialog i wypracowywanie dobrych praktyk i faktycznie miałam okazję uczestniczyć w takim zespole roboczym powołanym przy prezesie Urzędu Zamówień Publicznych, który wypracowywał dobre praktyki dla branży I T dotyczące zamówień właśnie w branży I T, przygotowania opisu przedmiotu zamówienia, tak.
Czyli to jest właśnie ten wątek branżowy. Mhm.
I, i, i o tym też jakby to na pewno jest...
No to jest znowu ten dialog. Wykonawcy, zamawiający, wymieniamy się zanim uruchomimy przetarg, prawda?
Dokładnie tak. Dotknęliśmy jeszcze w trakcie naszego panelu tematu yy, waloryzacji, bo to jest temat, który mam wrażenie, że jeżeli chodzi o świat zamówień publicznych, to on elektryzował przez ostatnie półtora roku.
Okej.
<laughs> Dominował dyskusję, jeżeli chodzi o zamówienia publiczne. I tutaj ciekawe różne podejścia, bo się okazało, że w Czechach chyba naj, no, można powiedzieć, najmniej zrobiono pod kątem zamawiających, czyli była, było tylko takie zielone światło w zasadzie dotyczące tego, że, że gdzieś tam ta waloryzacja może być. No podobno na Słowacji opublikowane zostały dokładne wskaźniki dla branży, które można zastosować.
Które można zastosować, wręcz branżowe wskaźniki.
Tak, tak, tak. U nas te dobre praktyki częściowo się wypracowały dla niektórych branż, ale mam takie poczucie, że trochę zamawiający zostali z tym problemem sami.
Aczkolwiek trzeba przyznać, że prezes Urzędu Zamówień Publicznych w Polsce zareagował bardzo szybko, bo zaraz po tych nagłych wzrostach inflacji no, powiedział, że jego zdaniem, prawda, zdaniem urzędu dopuszczalna jest zmiana umowy. To dało zielone światło, no ale otworzyło olbrzymie pole pytań, jak?
Do dyskusji właśnie.
<laughs>
A czy tak można, a czy tu, a czy to jest dobra droga, prawda?
Tak, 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 tak. I jakie te wskaźniki powinny być? Ja też mam swoje zdanie na ten temat, że tutaj może bardziej aktywna rola G U S-u w tym wszystkim była y, potrzebna.
Jako taki zewnętrzny dostawca pewnych danych obiektywnych, prawda?
Jako za, tak, no jako, tak, dokładnie, jako organ, który jest odpowiedzialny jakby, prawda, za, za tę czy, analizę tych,
Czy to już nie jest nawet suwak od zera do dwudziestu procent, tylko jest po prostu wskaźnik, który mówi o tym, tak jak wskaźnik wzrostu cen, więc
za, dokładnie, za analizę, więc, więc może, może tutaj ten urząd mógł się w, zaangażować na po prostu powiedzenie, w jakich uważa w branżach, prawda, te, te, ta, ta, te wskaźniki powinny być, no ale inaczej zamawiający radzili sobie po prostu sami.
zdecydowanie. Mhm.
My też obserwujemy orzecznictwo Krajowej Izby Odwoławczej i ono też się zmienia na przestrzeni ostatnich miesięcy, więc widać, że dopiero uciera nam się tak, taki dobra, dobra praktyka, jak dokonywać waloryzacji. I no, o tym też rozmawialiśmy jako potrzebę, tak, że, że w sumie wszyscy mamy. Okazuje się, że w różnych krajach mamy bardzo podobne problemy.
Czyli reasumując, podobne wyzwania, związane też między innymi z tym, co się dzieje na rynku makroekonomicznym, że mamy kwestię inflacji, waloryzacji, plus dialog wykonawców z zamawiającymi poza samym przetargiem. To warto podkreślić, to warto podkreślać jakby za każdym razem. Dziękuję ślicznie za rozmowę i podsumowanie panelu.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Zapraszamy na E B F Warszawa Procurement Festival już w przyszłym roku.
Dziękuję.
Dzięki.